Pierwsza z nich. Doceniaj wysiłek, nie talent. Talent, jak już mówiłam, jest dobry, ale nie jest czymś, za co dzieci powinny być chwalone. Powinny być chwalone za ciężką pracę. I teraz tak, kończy się mecz dobry, dziecko schodzi z boiska, jedziemy do domu i jeśli ono w samochodzie usłyszy taką informację, ale świetny mecz, ty jesteś naprawdę zdolny, ale ci się dziś udało. To co mu się rodzi w głowie? Taki jestem zdolny, tak mi się super samo wszystko udaje, że właściwie nie muszę nic robić. Można pochwalić dziecko trochę inaczej. Świetny mecz, widzisz, ciężko pracowałeś i są efekty, oby tak dalej. I to już otworzy jego głowę na tę ciężką pracę. Przemycajcie Państwo tę ciężką pracę, kiedy tylko się da, bo widzicie sami, że 2 godziny 44 minuty dziennie przez 10 lat to wcale nie jest tak łatwo. Więc chwalmy za pracę, zawsze za pracę, nie za talent. Talent super, że mają, no ale właściwie akurat w tym to niewielka ich zasługa, a ich zasługą może być to, że będą chcieli ciężko pracować. Napełniaj emocjonalny zbiornik. Emocjonalny zbiornik jest czymś takim, co mam każdy z nas i o czym każdy z nas pewnie nieraz się przekonał. To jest trochę jak bak na paliwo w samochodzie. Jak paliwo w baku jest, samochód jedzie, jak nie ma, to nie jedzie. Ja sama miałam też okazję niedawno się przekonać, jak działa taki emocjonalny zbiornik. Prowadziłam zajęcia w dwóch grupach podobnych, dokładnie według tego samego scenariusza. W pierwszej grupie wyszłam z zajęć bardzo zadowolona, dobrze mi się współpracowało z dziećmi. Stwierdziłam, że no chyba całkiem udane. I aż mnie to napędziło do dalszej pracy. A kilka dni później robiłam dokładnie te same zajęcia w podobnej grupie. No i z nich wyszłam z taką myślą, kurczę, chyba jakiś słaby ze mnie psycholog, bo jakoś tak nijak te zajęcia, coś tam było nie tak. Miałam jakiś taki dyskomfort i czułam, że one się chyba wcale dzieciom nie podobały i tak nie bardzo mi się chciało przez chwilę brać za cokolwiek nowego. No a potem tak przeanalizowałam całą sytuację i okazało się, że w tej pierwszej grupie dzieci kiwały głowami, uśmiechały się, odpowiadały na moje pytania, same zadawały pytania, angażowały się w jakieś zadania, które proponowałam. Natomiast w tej drugiej grupie dzieci przez całe zajęcia siedziały z miną mniej więcej taką.
I nic nie byłam w stanie odczytać. Nie wiedziałam, czy im się podobało, czy nie. Sądziłam raczej, że jest beznadziejnie. Potem mi trener kilka dni później powiedział, ale fajne zajęcia ostatnio miałaś, chłopaki mi mówili. <laughs> Mówię, kurczę, dobrze, że tobie mówili, bo ja nie wiedziałam po zajęciach. I wtedy znowu był gdzieś tam ten impuls do pracy. To jest dowód na to, że potrzebujemy ludzi, ale potrzebujemy nie samych ludzi, tylko tego, żeby byli, ale potrzebujemy też tego, żeby w jakiś sposób reagowali na nas i na to, co robimy. I my możemy reagować na różne sposoby, tak żeby napełniać zbiorniki naszych dzieci. Pierwszym z nich są pochwały, ale oczywiście mądre i zawsze za pracę, nie za talent i za zdolność. Niektórzy twierdzą, że te pochwały są takim najsilniejszym paliwem. Ja się nie do końca z tym zgadzam. Uważam, że czymś, co najlepiej napełnia zbiorniki, czy to dzieci, czy dorosłych, to jest słuchanie, umiejętność aktywnego słuchania. Jeśli mamy jakiś problem, to kogo szukamy, żeby z nim o tym porozmawiać? Czy kogoś, kto ma 15 sposobów i pomysłów na to, jak go rozwiązać i zasypie nas nimi, czy raczej kogoś, kto nas po prostu w spokoju wysłucha, a rozwiązanie znajdziemy sobie jakoś sami. Raczej kogoś, kto nas wysłucha. I tak działają też dzieci. Dzieci też będą chciały z nami rozmawiać, jeśli będą widziały, że ich słuchamy. I myślę, że to jest to, co najbardziej napełnia zbiornik dziecka. To, że wie, że może przyjść do rodzica i że na pewno zostanie wysłuchany. A to jest też pewnie jedna z najlepszych nagród dla rodziców, dziecko, które chce z nim rozmawiać. Trzecia rzecz, która może napełniać te zbiorniki, to są gesty, takie właśnie jak tutaj kibicujący swojej córce pan prezydent. To mogą być zwykłe uśmiechy, to może być poklepanie po ramieniu, to może być podniesienie kciuka do góry, to może być coś takiego, czym możemy wyrazić wsparcie z daleka, niekoniecznie właśnie w takiej sytuacji, kiedy możemy coś powiedzieć do dziecka. Także dbajcie Państwo o te zbiorniki, bo one napełnione pozwolą dzieciom lepiej działać i dalej zajechać dzięki temu. Kolejna rzecz. Mądra krytyka. Wiadomo, że nawet najlepszym dzieciom, tym, które będziemy najbardziej chwalić, tym najgrzeczniejszym i najzdolniejszym, czasem jakieś takie słowo krytyki będzie potrzebne, bo krytyka jest generalnie potrzebna, pozwala nam się poprawiać. I ja mam takich kilka sposobów, w jaki sposobów, których używam do rozmów z zawodnikami, jeśli chcę im przekazać jakąś uwagę taką krytyczną, które myślę, że Państwu też mogą się przydać.
Pierwszy z nich to jest taka konstrukcja jeżeli to. Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, pewnie wielu z Was doskonale ją zna. Jest sobota lub niedziela, 8:30 rano, o 9:00 jest zbiórka na mecz. No a nasz młody zawodnik właśnie sobie przypomniał, że nie wie, gdzie ma koszulkę, gdzie ma spodenki, getry nieuprane, biegamy, szukamy, pakujemy, dokładnie. On się stresuje, my się stresujemy, krzyczymy na niego wtedy, on się jeszcze bardziej stresuje, nie pomaga to ani nam, ani jemu. Pomóżmy mu wtedy się po prostu spokojnie spakować, a wieczorem, jak już wróci z tego meczu, siądźmy i porozmawiajmy. I wtedy idealnie działa ta konstrukcja. Słuchaj, widziałem rano, jak się spieszyłeś i jak się denerwowałeś tym, że masz nieprzygotowane rzeczy. Następnym razem, jeżeli przygotujesz je sobie dzień wcześniej, to nie będziesz się musiał denerwować rano. On już doskonale wie, że my dla niego chcemy po prostu dobrze, chcemy mu ułatwić sytuację, ale też zostawiamy mu wybór. Daję ci dobrą radę, jeżeli zechcesz, to skorzystasz. Jak nie, twoja sprawa. Twoja, nasza trochę też, bo musimy mu znowu pomóc, ale jednak jeśli będzie wiedział, że... Momencik.
I do kiedy mamy mu tak pomagać?
To może
No bo to jest ważne, nie? Czy jest jakaś granica tej pomocy, bo no, w naszym przypadku tak się zdarza notorycznie, także...
myślę, że można spróbować, jeśli to się właśnie tak powtarza, można spróbować raz nie pomóc, niech się spróbuje spakować sam. To się pewnie wtedy nie uda, ale może wtedy wyciągnie wnioski. A na pewno taka rozmowa gdzieś tam na spokojnie wieczorem da lepszy efekt niż taka w pośpiechu, bo on wtedy, kiedy jest zestresowany, niewiele słyszy z naszych uwag. Drugą taką podpowiedzią do tego, jak krytykować, to jest moje też jedno z ulubionych pytanie o to, czy dziecko chce takiej krytyki wysłuchać. To jest trochę ryzykowne, ale na razie w moim przypadku, przynajmniej z moich doświadczeń wynika, że całkiem skuteczne. Zauważyłam w Twoich kontaktach z kolegami, w sposobie, w jaki ich traktujesz, coś, co mnie zaniepokoiło. Czy mogę Ci o tym powiedzieć? Z ciekawości prawie na pewno zechcę wysłuchać. A już jak sam wyrazi na to zgodę, jak to nie będzie coś, co ma narzucone z góry, to pewnie prędzej taką krytykę przyjmie i zechce wyciągnąć z niej wnioski. Także też zachęcam do przetestowania.
Kolejna rzecz, zasada 5 do 1, taka całkiem znana w psychologii, więc bardzo prawdopodobne, że Państwo już o tym też słyszeli. 5 pochwał i jedna krytyka. Ja też nie jestem do końca za tym, żeby to były wyłącznie pochwały, to chodzi raczej o wszystkie elementy, które napełniają zbiornik, czyli wszystkie gesty, czy właśnie rozmowa z dzieckiem. I też nie chodzi o to, żeby Państwo biegali teraz z notesem i sprawdzali, czy już na pewno wystarczająco dużo razy pochwaliłem dziecko, czy na pewno się do niego 2 razy już uśmiechnąłem, żeby móc go teraz skrytykować. To chodzi raczej, ma służyć temu, żeby Państwu uświadomić ten stosunek i to, jak dużo dobrego mogą zrobić te rzeczy, które gesty, słowa, które napełniają zbiorniki emocjonalne naszych dzieci, a jak dużo złego może przynieść krytyka, której jest za dużo, która zdominuje te pochwały, te gesty i te rozmowy. Dziecko, które będzie miało napełniony taki zbiornik, dużo chętniej wysłucha takiej krytyki i dużo lepiej ją przyjmie i szybciej wyciągnie wnioski niż takie, które będzie przytłaczane samą krytyką, a u którego ten zbiornik już trochę wyschnie. Kolejna rzecz, stwórz rytuał błędu. Rytuał błędu to jest coś takiego, co ma pomóc zawodnikowi skupić się na meczu. W trakcie meczu, jak dziecko popełnia błąd, to często, zresztą nie tylko dziecko, bo i dotyczy to dorosłych zawodników, myślą o tym, co się wydarzyło przed chwilą, analizują. To sprawia, że nie są skoncentrowani na tym, co dzieje się na boisku i za chwilę pojawia się kolejny błąd. Proszę spróbować wypracować z dzieckiem gest, zdanie, słowo, coś takiego, do czego przyzwyczaimy mózg dziecka, że w tym momencie ma się skupić na tym, co dzieje się na boisku. To może być takie właśnie strzepanie rąk jak po mące. Okej, błąd się wydarzył, ale na razie strzepuję ręce i teraz o tym nie myślę. Myślę o tym, co dzieje się na meczu. Na analizowanie błędów trenerzy na pewno tego nie odpuszczą, będzie czas po meczu i na zastanawianie się nad tym, co można zrobić, żeby ich uniknąć. Natomiast w trakcie meczu ma być dziecko skupione na tym, co dzieje się na boisku. I jakiś taki prosty gest, zdanie, jeśli będzie powtarzane, to na pewno gdzieś się w głowie utrwali. To będzie działało trochę tak jak nauczyciele w szkole, którzy uderzali dziennikiem o biurko, żeby przykuć naszą uwagę. I też nasz mózg nauczył się reagować, że taki dźwięk dziennika uderzonego o biurko to jest coś, na co odwracamy się wszyscy, nawet nie bardzo to kontrolując. Więc właśnie taki gest strzepania rąk, czy przypomnienia sobie w głowie jakiegoś słowa, czy powiedzenia nawet głośno jakiegoś słowa, czy zdania, Przyzwyczaimy głowę do tego, że ma nas koncentrować na tym, co dzieje się na boisku, a nie rozpamiętywania błędów. To jest coś też, co może się przydać również Państwu, zwłaszcza jeśli to będzie jakiś gest, bo zawodnik młody, jak popełnia jakiś błąd, to często szuka wzrokiem rodziców na trybunach i nie bardzo wiadomo, co wtedy pokazać, jak się zachować. To można właśnie pokazać mu taki gest, żeby przypomnieć mu o tym, że ma teraz myśleć o meczu, a nie o błędzie. I ostatnia rzecz, bądź rodzicem, nie trenerem. Zostawmy tę działkę umiejętności piłkarskich trenerom, miejmy do nich zaufanie, a my się skupmy na tych celach pozasportowych. Ja czasem jak obserwuję rodziców na meczach moich zawodników, to działa trochę, wygląda trochę jak pasażer na fotelu pasażera, który koniecznie chce być kierowcą i cały czas tam poucza tego biednego kierowcę. Uważaj, patrz na drogę, patrz jak jedziesz, skup się. I depcze nogami w podłodze, mało nie wydepcze dziur, bo jest przekonany, że zahamuje w ten sposób. Tak się czasem zachowują rodzice przy linii bocznej na boisku. Zostawmy to trenerom, oni się na tym znają, przynajmniej chcemy wierzyć, że się znają. Natomiast sport, jak już mówiłam, ma dwa cele. Ma te cele ćwiczenia umiejętności piłkarskich i to jest zadanie trenera, i ma też kształtować charakter i to jest zadanie i trenera, ale przede wszystkim państwa. To, czy dziecko wyciągnie ze sportu też taką lekcję życia. Na tym się skupmy, na tym, żeby pomagać im stawać się coraz lepszymi nie tylko piłkarzami, ale i coraz lepszymi ludźmi, właśnie korzystając z tego wszystkiego, czego uczą się w sporcie. To jest dużo trudniejsza rola tak naprawdę niż rola trenera i chyba zaryzykuję stwierdzenie, że ważniejsza. Oho. Znowu jakiś problem.